Golgota XXI wieku. O. Nie chcę już pisać o złu tkwiącym w człowieku. Pewnie zabrakłoby minut, lata może i wieku. Każdy z nas cztery pory roku musi przeżyć, z nadzieją, że nadejdzie lepsze jutro. Uwierzyć, przychodzi noc, potem świt rozwiewa marzenia. Odsłania się codzienność, wychodząc z ukrytego cienia. Śmiem twierdzić, że dzisiejszy świat to Golgota XXI wieku, gdzie nikt już nie myśli o drugim człowieku. Dzisiaj zamiast różańca świat nosi karabiny. Zdejmuje się krzyże, z wiary robi kpiny. A przecież pokarmem duszy jest wiara i właściwa droga. Życie na ziemi krótkie, każdy pragnie do nieba i Boga. Dokąd więc zmierzasz ty, zatruty nienawiścią świecie? Chyba ku zagładzie, dobrze o tym wiecie. Miłość i dobroć na stosie współczesnego czasu płonie. Nienarodzone dziecko ginie w matczynym łonie. Podobno mądrość ludziom przychodzi z wiekiem. Wykształcenie nic nie znaczy, lecz jakim jesteś człowiekiem. Ja dziś przed złym światem zaciągam zasłonę, bo i tak nikt już nie patrzy w mej osoby stronę. Szkoda mi czasu na dalsze rozpamiętywanie. Pragnę jedynie godnie żyć, zanim me serce stanie. Ludzie ci, co na swych językach miód mają, powiedz, czemu do naszych serc truciznę wpuszczają? Rodzi się pytanie, które mnie tak bardzo nurtuje. Czy to świat oszalał, czy to ja wariuję? Wariuję. Nie chcę już pisać o złu tkwiącym w człowieku. Pewnie zabrakłoby minut, lata może i wieku. Każdy z nas cztery pory roku musi przeżyć, z nadzieją, że nadejdzie lepsze jutro. Uwierzyć, przychodzi noc, potem świt rozwiewa marzenia. Odsłania się codzienność, wychodząc z ukrytego cienia. Śmiem twierdzić, że dzisiejszy świat to Golgota XXI wieku, gdzie nikt już nie myśli o drugim człowieku. Dzisiaj zamiast różańca świat nosi karabiny. Zdejmuje się krzyże, z wiary robi kpiny. A przecież pokarmem duszy jest wiara i właściwa droga. Życie na ziemi krótkie, każdy pragnie do nieba i Boga. Dokąd więc zmierzasz ty, zatruty nienawiścią świecie? Chyba ku zagładzie, dobrze o tym wiecie. Miłość i dobroć na stosie współczesnego czasu płonie. Nienarodzone dziecko ginie w matczynym łonie. Podobno mądrość ludziom przychodzi z wiekiem. Wykształcenie nic nie znaczy, lecz jakim jesteś człowiekiem. Ja dziś przed złym światem zaciągam zasłonę, bo i tak nikt już nie patrzy w mej osoby stronę. Szkoda mi czasu na dalsze rozpamiętywanie. Pragnę jedynie godnie żyć, zanim me serce stanie. Ludzie ci, co na swych językach miód mają, powiedz, czemu do naszych serc truciznę wpuszczają? Rodzi się pytanie, które mnie tak bardzo nurtuje. Czy to świat oszalał, czy to ja wariuję? Wariuję.